Czołem. A co gdybym powiedział Ci, że taką objętość jesteś w stanie zbudować maksymalnie w 3 minuty, wykorzystując tylko jedną technikę suszenia? Jeśli temat Cię interesuje, to koniecznie zostań do samego końca. Przy okazji, oglądając do końca, będziesz miał możliwość skorzystać z fajnej niespodzianki, fajnego prezentu, który przygotowałem dla osób oglądających ten film, więc tym bardziej koniecznie oglądaj do końca. No dobrze, nie będę przedłużał, bo chciałbym, żeby ten film trwał maksymalnie 5 minut, więc umyję włosy i za chwilę jestem z powrotem. Także włosy już umyte, no i kolejny etap suszenie. Zanim przejdziemy do suszenia, bardzo istotne jest to, żeby nałożyć cokolwiek, co te włosy ochroni przed gorącym powietrzem suszarki. I tu macie dwie możliwości. W zależności od tego, czy zależy Wam na tym, żeby tylko i wyłącznie zbudować objętość i gdzieś tam, żeby leciutko tylko te włosy ochronić, to postawiłbym na coś w płynie, na przykład Reuzel Grooming Tonic. Myślę, że będzie bardzo fajnym rozwiązaniem. Tak samo Layrite byłby całkiem fajnym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli zależy Wam na tym, żeby tą objętość, którą zbudujecie podczas suszenia, dodatkowo wzmocnić, to postawiłbym na jakiś PRESTYLER będąc pomadą kremową, na przykład od Outstyling Treatment. Oczywiście linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie tego filmu razem z możliwością odebrania 5% kodu rabatowego. Ja dzisiaj postawię na wersję luźniejszą, czyli na Reuzel'a. Produkt po prostu nakładamy bez większej filozofii na włosy. Mając w głowie tą fryzurę, ją to już przypomnę, chciałem stworzyć taki efekt, że boki włosów będą wywinięte ku środkowi i przód też będzie zaokrąglony. W związku z tym postanowiłem, że suszenie będzie podzielone na dwie części. Tworzę przedziałek po środku głowy, oddzielnie zajmuję się prawą częścią, oddzielnie zajmuję się lewą częścią, więc teraz wyznaczę przedziałek i za chwilę przejdziemy do tego, że wytłumaczę Wam, w jaki sposób te włosy już konkretnie suszę ze szczotką i z suszarką. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z samym suszeniem włosów, to technika będzie identyczna jak w moim poprzednim filmie, który możecie zobaczyć tutaj. Natomiast teraz zmienię trochę kadr, pokażę Wam, jak trzymać szczotkę w ręku, jak trzymać suszarkę i jak dokładnie ten ruch będzie wyglądał z trochę wyższej perspektywy. Zaczniemy od lewej strony, tak jak w poprzednim filmie. Identycznie chwytamy włosy, tylko po jednej ze stron, łapiąc je i wyciągając ku górze, jednocześnie zakręcając je w kierunku środka głowy, w kierunku tej sekcji, którą stworzyłem po środku głowy. Mniej więcej to będzie wyglądało w ten sposób. Cofamy włosy, zakręcamy je, przykładamy suszarkę i wyciągając, przekręcamy w kierunku środka włosów. I tak element po elemencie idąc ku przodowi, czyli tutaj kolejna warstwa, wyciągamy, zakręcamy, przykładamy suszarkę i wyciągamy włosy, susząc do środka. Efektem końcowym mają być takie dwa rogi stworzone ku środkowi głowy i potem zajmiemy się przodem fryzury. Zmieniam kadr, żeby już było dobrze wszystko widać i zaczynam suszyć.
Ok, tak jak widzicie, na takim efekcie mi zależy. Na razie się nie interesuję tym, jak ja sobie to później wystylizuję. Głównym założeniem jest to, że tą część od tyłu do mniej więcej grzywki wywijam od zewnątrz do środka. W momencie, kiedy zacząłem przechodzić do grzywki, zacząłem ją lekko wywijać do tyłu, bo zależy na tym, żeby i w tej płaszczyźnie było zaokrąglone, i w tej płaszczyźnie było zaokrąglone. Ja używam zwykłej szczotki VENT, możecie używać rollera, możecie używać szczotki VENT. Generalnie chodzi o to, na czym możecie złapać te włosy i je wyciągnąć, bo ten element wyciągania włosów przy przyłożonej wysokiej temperaturze sprawia, że ta objętość bardzo fajnie nam się tutaj buduje. Ja lecę z drugą stroną, no i za chwilkę Wam pokażę, jak wygląda, jak to wysuszę już w całości. No dobrze, jak widzicie, i lewa, i prawa część jest już wysuszona, tyłem za sekundkę się zajmę, natomiast rzecz, która jeszcze jest tutaj ważna, moim celem jest to, żeby te włosy wystylizować ku środkowi, więc zajmę się jeszcze przodem włosów po to, żeby je w samym tym elemencie grzywki mniej więcej połączyć, czyli wysuszę je już bez tego podziału, do góry wywijając do tyłu.
No dobrze, jak widzicie, objętość jest już zbudowana i tak naprawdę to jest koniec, jeżeli chodzi o samo suszenie. Podsuszę sobie tylko tył i za chwilkę Wam wytłumaczę, w jaki sposób te włosy stylizować i po co w ogóle budować taką objętość na włosach. No dobrze, objętość jest już zbudowana, jak widzicie, tych włosów jest dużo, te włosy są bardzo, bardzo wysuszone w sposób taki, żeby ta wysokość była jak najwyższa. I teraz dlaczego w ogóle to ma sens i czy warto w ten sposób suszyć włosy? Ja chciałem spróbować i jak widać, ten efekt jest bardzo podobny, znaczy możliwe, że trochę inspirowany postaciami z anime Dragon Ball w wersji SSJ2. Natomiast jak najbardziej jest sens w sytuacji, w której gdzieś tam ten problem z objętością mamy i te włosy są po prostu przyklapnięte. Warto się tego nauczyć, bo będziecie mieli po prostu narzędzia, które pozwolą Wam trochę łatwiej się poruszać w świecie suszenia włosów, po to, żeby po prostu mieć możliwość taką, że jeżeli chcesz tą objętość mieć większą, to będziesz potrafił to zrobić. Ja z tym przedziałem po środku stwierdziłem, to po prostu eksperyment. Nie wiedziałem, czy taki efekt wyjdzie, czy nie wyjdzie. Jak widać, wyszedł. W wielu dziedzinach życia warto eksperymentować. I tak samo jest z włosami. Łatwo jest obejrzeć jeden film, drugi film poradnikowy, zobaczyć na YouTube recenzję jakiegoś produktu, natomiast koniec końców najważniejsze jest to, żebyś Ty samemu w domu sobie sprawdził, jak ta metoda suszenia działa, jak ten produkt działa, czy działa na moich włosach, czy nie działa, dlaczego działa, dlaczego nie działa. Warto po prostu eksperymentować. Także ja chciałem sobie wyeksperymentować jak najwyższą możliwą fryzurę z moich włosów, które aktualnie długość mają no gdzieś tam do nosa, lekko za nos. Więc to jest maksymalna objętość, jaką jestem w stanie zbudować. No i jeżeli ktoś taką objętość chce budować, no to teraz pokażę Wam, jak ją na szybko wystylizować z pomocą pudru marki Lucjan's El Bandito del Pudro. Bardzo fajny puder z dwóch powodów. Po pierwsze, jest rzeczywiście matowy, a po drugie jest w stanie taką objętość włosów naprawdę w sensowny sposób utrzymać. Więc ja na szybkości sobie te włosy wystylizuję. Jeżeli chcielibyście zobaczyć cały poradnik z tego, w jaki sposób używać generalnie puder, na jakie rzeczy zwrócić uwagę, jakieś moje wskazówki, jakieś takie moje protipy, to dajcie mi znać w komentarzu, wtedy skupię się tylko i wyłącznie na konkretnie używaniu pudru. Natomiast dzisiaj na szybko te włosy ułożę i pokażę Wam, jak wygląda efekt końcowy.
No dobrze, tak wygląda efekt końcowy, czyli bardzo wysoka objętość, wystylizowana puder El Bandito del Pudro. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny pod kątem właśnie budowania umiejętności przy użyciu suszarki i przy użyciu szczotki. I pamiętajcie o tym, że objętość budujecie właśnie w tym etapie, czyli susząc włosy, a nie używając produktów. Jeśli film w tej formie Ci się podobał i jesteś nowy na kanale, to kliknij w guzik subskrybuj, zostaw łapkę w górę i oczywiście daj mi znać w komentarzu, jak przetestujesz tą technikę, czy udało Ci się zbudować objętość i czy widzisz różnicę w stosunku do tego, w jaki sposób te włosy suszyłeś wcześniej. Dla osób, które zostały do końca na tym filmie, mam fajną okazję, biorąc pod uwagę, że powiedziałem, że inspiracją do tego było anime Dragon Ball, na hasło over 9000
It's over 9,000!
macie możliwość skorzystać z 10% rabatu właśnie na taki zestaw, czyli szczotka VENT, puder El Bandito del Pudro, no i PRESTYLER do wyboru, albo ten Reuzel, którego ja dzisiaj używałem, albo ten Odaux, o którym mówiłem, że również będzie fajny, jeżeli chcielibyście mieć jeszcze większy chwyt na takiej wysokiej fryzurze. Z mojej strony dzisiaj to tyle, dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie!